Starszy sierżant Gałęziowski, Wojskowe Centrum Rekrutacji w Busku-Zdroju. W dniu dzisiejszym organizujemy spotkania dla młodzieży, żeby przedstawić im sylwetkę żołnierza. Organizujemy takie spotkania w różnym wieku, jak Państwo widzą, nawet dla najmłodszych, żeby od młodych lat każdy mógł zobaczyć, jak w przyszłości wygląda takie y, praca żołnierza.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili na takim małym spotkaniu szkoleniowym, ale bardziej instruktażowym dla tej najmłodszych naszych adeptów sztuki wojskowej. Jesteśmy przedstawicielami najstarszej generacji, czyli Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Uczestniczymy w, we wszystkich przedsięwzięciach tego, tego typu, również w szkołach i różnych spotkaniach o charakterze patriotycznym, wychowawczym, szkoleniowym, czy też czasem nawet i rekreacyjnym. Także tutaj uczestniczy, w, tej, w tym przedsięwzięciu uczestniczymy już po raz drugi.
Przyszłym żołnierzom prezentujemy sprzęt, który mamy na wyposażeniu wojska, przybliżamy charakterystykę żołnierza, broń, y, oczywiście jest to broń replika, mundury żołnierza Wojska Polskiego, hełmy, y, różnego rodzaju maski, lornetki. Także jest bardzo duże zainteresowanie młodzieży, jak widać. Także zachęcamy do takich spotkań też inne organizacje.